Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kochani, kolejny aktywny poranek z nami, tym razem biodro trzy D. Igor pokazuje, ja robię wersję łatwiejszą z krzesłem, ono pomoże utrzymać równowagę. Bardzo Wam polecam na początek.
Tak, to jest y, ćwiczenie, które szlifowałem, dorabiałem sobie na boku jako strach na wróble. Ok. Prawa noga zgięta w kolanie do góry. Wychylam ją do tyłu, łapiemy za stopę i delikatnie wychylamy się do przodu. Każdy wychyla się tyle, ile może, żeby nie wywrócić się. Noga wraca do góry. Dwie ręce trzymają kolano. Osoby, które opierają się na krześle, oczywiście używają tylko jednej ręki. Czujemy pachwinę, prawda? Odpuszczamy. Obrót do prawej strony. I teraz tak, skręcamy nogę tak, że lewe, lewa część kolana patrzy na podłogę. Kolano jest wyżej niż stopa, pamiętajmy o tym. I powrót. Dokładnie to samo robimy z nogą lewą, czyli wymach do przodu, tył, łapiemy, staramy się trochę wychylić, noga wraca, łapiemy, dociągamy, noga na bok, obrót, prawa strona kolana patrzy na podłogę, pamiętamy, że kolano jest wyżej niż stopa i powrót. I wracamy do prawej nogi, lewa, prawa, lewa.
Prawa. To ćwiczenie fantastycznie angażuje dół kręgosłupa i rozciąga uda, obie strony uda. Czy Ty masz nogę, na której stoisz wyprostowaną, czy masz delikatnie odblokowane kolano?
To w zależności jak się czuję. Po prostu.
Dobra, ja, ja delikatnie uginam, ale to już zależy od Was. Jak macie wyprostowane, to jeszcze bardziej oczywiście napinacie uda.
Beata zapomniała o jednej bardzo ważnej rzeczy. To jest świetne ćwiczenie dla pań, ponieważ pośladki pracują bardzo mocno.
Oj, pracują, pracują. Kochani, cudownego dnia.
Trzymajcie się. Ciao!